O roku ów mógłby napisać Adam Mickiewicz o mijającym dwa tysiące dziesiątym, choć niestety w innym kontekście niż w Panu Tadeuszu. To był wyjątkowo trudny rok w naszej historii, rok naznaczony niespotykaną na skalę światową katastrofą lotniczą, w której zginęła polityczna elita kraju z prezydentem i jego żoną na czele. Piotr Michalak.
dziesiątego kwietnia. Ta data pewnie już zawsze kojarzyć się będzie z jednym z najbardziej tragicznych dni w najnowszej historii Polski. Ta sobota miała być dniem, w którym prezydent, politycy, duchowni i przedstawiciele rodzin katyńskich złożą pokłon nad grobami oficerów zamordowanych przez N K W D. Nie zdążyli tego zrobić. Zanim w sobotni poranek polskie, a potem światowe telewizje pokazały te obrazy, spod Smoleńska przyszły pierwsze niepokojące sygnały.
A plane carrying the Polish president has crashed in western
Jest awaria prezydenckiego samolotu w Smoleńsku. Oczywiście najwięcej szczegółów na razie nie znamy, ale...
Szczegóły nadchodzące spod Smoleńska przyjmowano tyleż z przerażeniem, co i niedowierzaniem. To nie miało prawa się stać, powtarzano. W katastrofie zginął prezydent, jego żona, parlamentarzyści i niemal całe dowództwo armii. Pogłoska o tym, że kilku osobom udało się przeżyć, szybko okazała się pobożnym życzeniem. Oficjalne komunikaty rozwiały resztki nadziei.
Самолет Ту сто пятьдесят четыре официальной делегации Польской Республики.
Tupolew sto pięćdziesiąt cztery z oficjalną delegacją z Polski na pokładzie rozbił się podczas lądowania w Smoleńsku.
Самолет потерпел авиакатастрофу.
Polska zamarła. Z jednej strony politycy robili wszystko, by pokazać, że państwo działa.
Państwo polskie musi funkcjonować i będzie funkcjonować.
Z drugiej było jasne, że tak jak dotąd działać już się nie da.
Idziemy się policzyć, kto został.
Jeszcze tego dnia wieczorem na lotnisku w Smoleńsku spotkali się premierzy Polski i Rosji. Ten gest zapamiętano na długo, dla jednych jako symbol pojednania narodów wobec tragedii, dla innych symbol uległości wobec sąsiada. Ale takie chwile jak ta
Stajemy nad trumną pierwszego obywatela Najjaśniejszej Rzeczypospolitej.
wyciszyły polityczne spory. Do Polski przez Moskwę, gdzie identyfikowano ofiary, powracały ciała zmarłych. Każdy kolejny dzień toczył się w rytmie marsza żałobnego i defiladowego kroku żołnierzy niosących trumny. To widok, którego zapomnieć się nie da.
Dzisiaj płacze cała ojczyzna.
Te łzy szczególnie widać było tutaj. Pałac prezydencki już kilka godzin po tragedii stał się miejscem, gdzie ludzie szukali sposobu na przeżycie żałoby.
Brak mi słów.
Powiększająca się z każdym dniem kolejka, setki tysięcy zniczy na dziedzińcu, to był znak, że w tym szczególnym czasie trzeba być razem. Dokładnie tydzień po katastrofie jej ofiary pożegnano na warszawskim placu Piłsudskiego. Zaraz potem prezydent i jego żona udali się w ostatnią podróż ulicami Warszawy do Krakowa, na Wawel. Żegnani przez tysiące rodaków i gości z zagranicy, między innymi prezydentów Rosji i Gruzji. Piotr Michalak, Wydarzenia.